Hej, cześć, witam Was Emil, tak więc mogę powiedzieć, to zawsze mówię na początku gry, a więc zaczynajmy. Mapa to Scrap Station, a na niej LiquidTLO przeciwko Sjow. Terran kontra Terran, mecz numer... Autentycznie nie wiem, czy jest mecz numer trzy, numer cztery, numer pięć, numer sześć. Po prostu nie jestem w stanie tego rozgryźć. Niby teraz udało mi się na stronce z replayami znaleźć, że cztery gry to były gry Finals, a dwie ostatnie, czyli ta i kolejna, którą będę robił, to są gry Championship. Nie wiem, o co chodzi. Bardzo tego nie lubię, kiedy ktoś organizuje turniej, nie można nawet na stronę tego turnieju się dostać, żeby zobaczyć, co i jak się odbyło. Po prostu nie lubię takich akcji, no ale robię wszystkie replaye, które mam z tego, powiedzmy, finału. Ale autentycznie nie, nie jestem w stanie wyczaić, o co chodzi. Lubię craft cupy, gdzie jest ładnie, pięknie drabinka pokazana i wszystko wiadomo, co jest. A tutaj to był chyba pierwszy czy drugi turniej organizowany i no tak wyszło. Ostatnie trzy gry wygrane, dla, wygrane poszły dla LiquidTLO. Sjow nie był w stanie nic zrobić. Pierwsza gra, jak pamiętacie, udało się LiquidTLO przecisnąć Helionami z boku. W drugiej grze poszedł The Little One w Mass Heliony, a w trzeciej grze po prostu był push bardzo, bardzo wczesny. sześć, sześć minut trzydzieści sekund i po biednym Sjow. Niestety nie udało się Szwedowi powstrzymać ataku Niemca. Tak to niestety bywa. Tym razem mapa to jest Scrap Station. Tu dawno nie komentowałem nic. Powiem szczerze, że ta mapa jest taka... jest dziwna, bo Rush Distance jest najdłuższy ze wszystkich map jeden na jeden, ale to jest tylko Rush Distance po ziemi. Jeżeli chodzi o powietrze, to lata się tutaj ładnie, pięknie. Z tego, co już wiem z przyzwyczajenia, jeżeli gra się jest Zerg kontra Protoss, na tej mapie Protoss prawie zawsze chce iść w powietrze, a Zerg prawie zawsze idzie w hydrę lub też w jednostki powietrzne. Jak rozegrają to ci dwaj teranie? Nie wiem. Myślę, że może zobaczymy jakieś Banshee, może udałoby się zobaczyć Mass Raven, coś czego dawno nie widziałem, a z chęcią bym zobaczył. Mass Raven widuję czasami, jak gram dwóch na dwóch, ale ostatnio bardzo mało gram. Będzie szybka ekspansja ze strony Sjow. Po raz trzeci będzie robił wcześniejszą ekspansję od The Little One. Możliwe, że czuję, że potrzebuje lepszej ekonomii, żeby po prostu z mikrowaniem yy, Niemca wygrać. Yy, no, zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie. Mamy faktory, mamy baraki. Te faktory mówi mi, że jest pewnego rodzaju prawdopodobieństwo, że będzie yy, Starport i Banshee. No ale zobaczymy.
Musimy chwilkę poczekać. Jeszcze jedno słowo na temat tej mapy. Jest tutaj złotko. Dużo graczy, szczególnie na niższych ligach, zapomina sprawdzić, czy przeciwnik nie przejmuje tego złota. Te złote minerały są bardzo tutaj ważne, jest je ciężko utrzymać, ale jeżeli utrzyma się je przez jakieś pięć minut, to one się bardzo, bardzo, ale to bardzo opłacają i zwracają. Tak, jest Starport, czyli zobaczymy zapewne... Yy, ale czy mamy? Nie, mamy Starport, ale nie widzę, żeby był robiony Tech Lab. To może nie będzie Banshee. No zobaczymy, jak się skończy ten... Nie, nie widzę ciągle Tech Labu, więc możliwe, że nie będzie wczesnego Banshee, ale no ciekawe. Trzy baraki ze strony Showa. Może boi się, żeby nie wpaść tak jak ostatnim razem, że The Little One go bardzo nieprzyjemnie zaskoczył i w tym momencie piątka Marinesów idzie na jako pluton egzekucyjny i bum, rozpadł się. Biedny S C V był i już go nie ma. Heliony idą, ale dalej nie, nie będziemy mieli w tym momencie żadnych Banshee, bo może będziemy mieli dropa tymi Helionami, ale też nie widzę właśnie, właśnie jak, co planuje T L O, bo nie ma żadnych addonów, nie ma reaktora, nie ma techlaba. Czy on będzie chciał iść w dłuższą grę, czy będzie chciał to szybciej zakończyć? Ciekawie. I jeden Helion przypalił sobie tutaj biednego Marinesa, ten się jeszcze jara, o biedaczek. A tu myślałem, że coś jest. Nie, będziemy mieli, będziemy mieli dropa ze strony T L O. Przypatrzmy się, gdzie ten, ten Medivac leci. No oczywiście leci tutaj do tyłu i będzie atak z dwóch stron. Wpierw Heliony będą miały zadanie odciągnąć tutaj nieprzyjaciela, a dopiero potem będzie wrzutka, albo po prostu w tym momencie dopiero Heliony wlecą sobie do środka. Czyli będzie to wymagało dużej ilości A P M, dużo mikrowania. Niestety dwa Heliony padły i mamy bunkier ze strony T L O. Fajnie to jest zrobione. Rzadko widuję takie akcje, za to właśnie lubię T L O. On gra w tym momencie Terranem, rasą, w którą grał najczęściej. Wiem, że na drabince aktualnie gra losowo, random. No i czy uda się, udało się zrobić ten bunkier? Teraz wszystko szybko jednostki wchodzą do środka, ale nie wiem, czy uda się go utrzymać. Nie ma żadnych S C V, które by to naprawiały. Niestety bunkier padnie. Ten Medivac nie dał rady wyleczyć tych jednostek i... A czy ten atak się opłacił? Sprawdźmy więc. Teoretycznie się opłacił z tego względu, że padło tutaj pewna ilość S C V. I to jest bardzo ważny dochód. Sjow znowu spadł. W ogóle gazu nie, jeszcze nie wydobywa, zapomniał o gazie. Czy nie zapomniał, nie może. I po raz kolejny The Little One poszedł dokładnie w ten sam sposób, tą samą strategię. Tą samą strategię wykonaną w inny sposób, o tak powiem. Czyli pozbyć się ekonomii przeciwnika. I czy da rady Sjow się z tego podnieść, czy nie, to zobaczymy. W międzyczasie Command Center się kończył. Budować, kiedy trwał ten atak, już się kończy Orbital Command i in-, income, czyli dochód, y, The Little One. T L O zaraz pójdzie bardzo, bardzo wysoko. Dwa, trzy baraki, jeden spa-, starport, jedno factory i mamy czołgi.
Bunkier mądrze, tutaj bardziej z przodu. Dzięki temu broni wejścia do bazy, do ekspansji. Coś, co widziałem kiedyś, co mm, ostatnio grałem, śmieszna rzecz. Terran zrobił wallina w tym miejscu. To było, to było bardzo śmieszne z tego względu, że ja tutaj miałem pylon. I to naprawdę nie było sympatyczne. Poszedłem w mas zeloty i te wszystkie marinesy, które tutaj były, zostały wycięte po prostu w pień. No biedak się zdziwił. Ale pamiętajcie, nie róbcie tutaj wallina. Nie róbcie, to jest niebezpieczne w tym miejscu wallin. Macie jednostki za daleko. Ale wracajmy do gry. Factory ze strony Sjow. Zobaczmy właśnie produkcję, żeby było widzieć. T L O, Stimpaki, Wikingi dwa, które będą... Hmm, co będą robiły te Wikingi? Będą zapewne sprawdzały, czy nie ma nigdzie medivaków. I też prze... I będą je próbowały zdjąć. Ten Wiking udało mu się jakoś lekko przelecieć, zobaczyć, co tu się dzieje. Fajnie rozstawione budynki ze strony Sjowa. Jeden skan nie pokazałby wszystkiego, a na pewno nie pokazałby. A tu poszedł skan. I ten skan pokazał factory. Jest Engineering Bay schowany. Może też na zasadzie, żeby wypatrywać, czy tutaj nic nie wyląduje mu Sjowowi w ogródku z tyłu. Jest pojedynczy wiking w tym miejscu z tego względu, żeby jakby próbował tędy jakoś przylecieć jakimś medivakiem Sjow, żeby od razu o tym wiedzieć. Upgrade'y z dwóch stron nie wygląda na to, żeby to się szybko skończyło. Wygląda na to, że będą, obie strony będą chciały pójść tym razem w makro. Nie mamy ciągłego harassmentu jak w poprzednich grach, bo tak naprawdę w tej grze numer dwa na Metalopolis cały czas się coś działo, mimo że ona trwała dwadzieścia minut, tak w dwadzieścia minut czasu StarCraft, tak w ogóle dwadzieścia minut czasu StarCraft to jest czternaście i pół minuty normalnego filmu, więc ja potem nic już nie mówię, nie komentuję, bo chcę się złapać w jednym filmiku, żeby nie dzielić ich, bo wiem, że tego nie lubicie i nie wszyscy też oglądają. Jeden pojedynczy biedny Helion musi uciekać, bo sobie nie poradzi. On zdjął jedną jednostkę wcześniej, to się nie opłaci te Little One stracić go. Jest jeden supply depot też, żeby nie było tej żadnej wrzutki, a nawet jeżeli będzie, to żeby o tym wcześniej wiedzieć. I będzie kolejna, u, tym razem będzie duża wrzutka, bo razem z dwoma yy, yy, tankami musi bardzo, bardzo uważać Sjow, bo to się może dla niego źle skończyć, jeżeli te czołgi zdążą się rozstawić, nie będzie on w stanie podbiec tą armią i cokolwiek zrobić. Poszedł skan. Jeżeli widzicie skana właśnie tak koło dwunastej trzynastej minuty na waszą bazę, możecie być pewni, że zaraz coś się stanie, chyba że gracie w brązie i wasz przeciwnik po prostu ogólnie chce sprawdzić, yy, co macie w bazie. Ale to było na zasadzie sprawdzenia szybki steampunk, żeby dostać się jak najszybciej do tych czołgów. Niestety nie udało się tak szybko to zrobić. Te czołgi rozwalają wszystko, co jest. Kurczę, przydałoby się tutaj trochę marinesów i e, minimalnie na tym wszystkim wyjdzie te Little One do przodu na zasadzie, że nie straci wszystkich jednostek. Yy, powinien wylądować według mnie tymi wikingami, żeby bronić przed marinesami i tym podobnym biegającym, mięsnym.
cholerstwem, że się tak wyrażę. W końcu poszedł Sensor Tower ciut za późno, niestety ten medivac może nie dolecieć i nie wyrzucić wszystko. Wszystkich jednostek. Dwójka nie wyszła, niestety dwie poległy w locie. I piękny teraz atak ze strony The Little One. Widzicie, z tej strony nadbiegają posiłki, górą już nic nie jest wrzucane. Dobre rozstawienie czołgów. Wiking ma zadanie zdjąć tego medivaka, niestety nie dał rady, musiał się wycofać T L O. No ciekawe, ciekawe, znowu po ekonomii poszedł LiquidTLO. Liquid oczywiście nazwa klanu, klanu koreańskiego, w której jest bardzo dużo Europejczyków, tak jak właśnie T L O, który jest z Niemiec. I poszedł Stimpack, szybkie pod, próba podbiegnięcia pod te budynki. Budynki, bunkry, bunkry, budynki, bunkry, Boże jedyny, pff, no, czekajcie, blablabla. Dobra, już lepiej. Pod te czołgi, tak zwane tanki. I S C V mogą znowu wracać do, do zbierania minerałów. Minimalnie zabrakło, żeby zniszczyć ten Orbital Command. Ten Orbital Command też oberwał, tylko gdzie on był, ktoś mi powie, bo ja nawet nie zauważyłem, gdzie ten Orbital Command się znajdował. Może tutaj, albo przy złocie próbował być. No w każdym razie udało się T L O nie pozwolić, żeby zbierał minerały Sjow. I znowu ekonomia jest taka, że nie, jest taka, że prawie, że jest równo. Mimo trzydziestu czterech do czterdziestu ośmiu yy, Sjow się ładnie, ładnie trzyma. Zapewne dzięki, yy, dzięki tym mułom. Zrzutka ze strony T L O nie uda się to na dużo. On nie chce zniszczyć jego armii, chce po prostu zniszczyć jego ekonomię. Mimo że ponosi duże straty, The Little One opłaca mu się to i z trzydziestu ilu? czterech na dwadzieścia, na dziewiętnaście, a tak będzie najlepiej. Na dziewiętnaście S C V i to naprawdę boli. Nie wytrzyma długo Sjow czegoś takiego. Nie da rady tak biegać w tej z powrotem. I ten Sensor Tower nawet widzicie już padł, ale to jest coś, co jest bardzo rzadko wykorzystywane przez Terran, a powinno być często. Szczególnie na przykład w dwóch na dwóch to się opłaca, ale na tej mapie, w tym miejscu to jest nie do przecenienia. Oczywiście mamy tutaj też przejście, skrócik, ale ten skrót opłaca się, żeby rozwalał na przykład Zerg i Creepa tędy puścił. Wtedy o wiele, wiele szybciej przedostaje się do bazy wroga. Mamy natarcie, że, natarcie ze strony T L O. Ta armia jest dosyć duża i dosyć niebezpieczna z tego, co patrzę. Sjow już wie, co się dzieje, zobaczył te czołgi. Powinien w tym momencie jakąś rzutkę tu zrobić, żeby się ich pozbyć. Gdyby udało mu się tutaj po prostu ze trzy marudery wrzucić. Zanim te jednostki ruszyły, niestety one już ruszyły, a The Little One atakuje z jednej strony i będzie robił z drugiej y, dropa.
Jest tutaj Planetary Fortress, jednak daleko od tych dział. Teraz duża potyczka, obrywa The Little One, obrywa Sjow. Jedna i druga strona na tym wychodzi nie najlepiej. Niestety gorzej na tym wychodzi Sjow, jak już widzimy, ponad dwa tysiące, dwa i pół tysiąca minerałów w plecy. Jeżeli to jest gra numer cztery, to to powinno się już skończyć, ale to jest naprawdę bardzo, bardzo dziwne. Nie jestem w stanie zorientować się, o co biega. Nie lubię takich turniejów, że napiszą, że jest i ktoś potem gdzieś wrzuci tylko replay i na dodatek nie po kolei. Wydaje mi się, że coś gdzieś tu powinien wygrać The Little One, no bo to jest już troszeczkę śmieszne. To będzie jego trzecia lub tudzież czwarta wygrana, a ja wiem, że jednego replaya na pewno z pośrodku nie miałem, więc można pomyśleć, że Sjow go wygrał. Nie wiem, naprawdę, naprawdę nie wiem. Mamy Command Center zbudowany u góry, bardzo mądrze, bardzo ciekawie. Po co lecieć aż stąd, kiedy można polecieć sobie z góry i ładnie zająć tą ekspansję. Te dwie ekspansje po bokach u dołu bardzo rzadko kiedy są przejmowane, a przez Terran według mnie powinny być częściej. Lepiej według mnie jest przejąć tą ekspansję niż tą. Jeżeli jakiś słabszy Terran nie sprawdza y, ekspansji, to ma przechlapane. Ale jedna dobra rzecz ze stron, którą zrobił Sjow, to po prostu przejęcie tej Xel'Naga Tower i widzisz, złota nie chce zdobyć T L O, bo gdyby T L O zdobył złoto, byłoby naprawdę po zabawie. Chociaż i tak sytuacja dla Sjowa nie jest dobra. Tu widzimy wrzutkę, nawet tego nie zauważyłem, trochę zagadałem się. Starport za sekundę padnie. Teraz atak z drugiej strony. Musi uważać tutaj The Little One, troszeczkę za bardzo wyszedł. Musi wrócić się pod swoje czołgi, bo to będzie dla niego bardzo niebezpieczne. Jeszcze ciut, jeszcze troszeczkę i Sjow ma przechlapane i według mnie to jest, będzie już po zabawie. Atak z dwóch stron, coś co musicie robić, jeżeli chcecie być dobrymi graczami StarCrafta. Nie walczycie na jednym froncie, walczycie na dwóch frontach, żeby pozbywać się nieprzyjaciół. I good game po raz kolejny wygrywa The Little One. Cześć, komentował dla Was Emil z kanału EmStarCraft.